Z całym szacunkiem do was, mówię obiektywnie, z każdym na tym panelu bym wygrał w M M A, czy to jest... Nie chcę tu włodarzy, bo
No tak by było, no.
Dobra, dobra, zaraz zaraz Ronaldo, wszystko?
tak by było, dobra. Tak by było, no, tak by było.
Myślę, że Adrian Cios myśli, że jest Realem Madryt, to jest bardziej Lechem Poznań. Dziękuję.
Co ty masz do Poznania?
Dobra, słuchajcie.
Ale źle trafił.
Adrian, ja bym chciał dalej e, pociągnąć ten temat, bo mówisz o swoim rywalu, że to parszywy typ, e, zła osoba, ale jednak przyjąłeś z nim walkę, więc dlaczego przyjąłeś z nim walkę?
Słuchaj, przyjąłem z nim walkę z tego względu, że e, to jest gość, który dwa razy walczył w K S W. E, to jest gość, gdzie uważam...
I masz w p... teraz. Odwołujesz to.
Sorry, sorry, jednak jak Legia Warszawa.
Ej! Ej, kurwa!
I to jest gość, który nie ma swojego zdania.
Czekaj to.
Dobra.
No a mamy na linii Alana właśnie, więc skonfrontujmy to.
Załatwiłem ci.
Halo, halo, witam cię, Alanie.
Halo, witam, siema, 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 wariaty, co tam?
Czy słyszałeś, co Kasjusz przed chwilą powiedział?
Czekajcie. Po prostu... Dobra, dobra, zaparkuję chwilę, poczekajcie, tylko zaparkuję i jestem gotowy. Dobra. Jestem, bo nie, nieładnie jest prowadzić i, i, i gadać.
Dobrze.
No i...
O,
No i co? Dawaj.
Ale, ale mówię dobrze, dobrze. Tylko Tylko
Dobrze. Co tam? Było dobrze czy nie dobrze?
Alan, Alan, to powiedz nam, co, co, co właśnie sądzisz.
Pan zajebał w auto innego, kurwa. Ja pierdolę. Przyjebał w auto i Alan się włączył. Kurwa, stań, chłopie.
Alan, co sądzisz? Co, co sądzisz o ostatnim pojedynku Kasjusza?
Leków nie wziąłeś, szampaniarzu. Szampaniarzu, le- leków nie wziąłeś.
Szampaniarzu?
A co to znaczy szampaniarz?
Kim jest szampaniarz?
Ja też nie wiem akurat, <laughs> ale śmiesznie brzmi.
No. No to jest właśnie taka Jeszcze raz.
Kim jest szampaniarz, Alan? Gdzie?
Nie słyszę, bo te kurwa, te dwie się dobrały, dwie się dobrały i przekrzykują się nawzajem, więc ja nie słyszę.
Ale nikt tu nie krzyczy, szampaniarzu.
Jesteście gotowi, żeby...
No.
Najgorszą, najgorszą.
No.
Gratulacje, ale słuchaj, gratulacje.
Ja, ale ja też cię pozdrawiam. Pozdrawiam cię.
Słuchaj, awansowałeś, łysa kurwo, awansowałeś, słuchaj, kurwo, łysa.
Weź mu, ej, zadaj mu pytanie, żeby odpowiedział tak albo nie.
Chciałbyś być na jednym panelu razem właśnie jeszcze z Michałem Pasternakiem, żeby sobie wyjaśnić kilka spraw?
Krótko.
Jak najbardziej, jak najbardziej.
No.
Może jeszcze ostatnie pytanie. Ostatnie pytanie na koniec. Mówi się zawsze, jest takie powiedzenie Polak, Węgier, dwa bratanki. Co ty sądzisz o naszym narodzie? Bo właśnie tutaj głównie pochodzi twoja publika, którą zdobyłeś na TikToku.
Że, że wiesz, Polak z węglem, dobrzy kumple.
A, właśnie, jako że jestem ym, tutaj dobroduszna, to chciałabym, aby mój kolega Ken przepowiedział przyszłość.
Oho.
Rozłóżmy karty złości i zapraszamy cię, Ken. Tak, oczywiście tak, tak, każdy klaszcze, mamy tą naszą cudowną polskę publiczność.
Typowy Ken.
Dobrze, przywitaj się.
Dzień dobry, Ewelono. Ej, robiliście usta w tym samym miejscu?
To jest specjalnie dla ciebie.
Pytam się, czy robiliście usta w tym samym miejscu, z ciekawości.
Je, jeszcze raz.
Czy robiliście usta w tym samym miejscu?
Yy, tak, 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 wiesz, yy, totalnie usta w tym samym miejscu. Zapytaj Ewelonę, gdzie robiła, bo chyba u pawiana, bo ma jak dupa, dupa pawiana, ale...
Nie będę po angielsku gadał, także dajcie mu translatora jakiegoś.
Na backstage'u przed konferencją miałeś spięcie z Normanem. Powiedz, jak doszło do tej sytuacji i co najbardziej cię sprowokowało do takiego, a nie innego zachowania?
Yy, zapytałem go, dlaczego nazwał mnie w trailerze d***. On powiedział, bo jesteś d***. A ja powiedziałem, że ty jesteś dziwką. Ja powiedziałem, ja powiedziałem, że ty jesteś... Zaraz mu zajebie, jak nie przestanie, naprawdę. Tylko jak go p***, to jutro nie będzie walki, serio, ja ci to mówię.
Jutro będziesz moją
No to kurwa zobaczymy. A ty kurwa translator zaraz ci zajebie. Cię kurwa wczuwa.
Ej, w sumie tak jak patrzę sobie na ten panel, na którym siedzę, to myślę, że spokojnie każdego w M M A, w M M A bym tutaj napierdolił po kolei.
O, i teraz Piotrek, czekamy na twoją odpowiedź.
no, i to jest każdego na tym panelu.
No.
Ha, ty Szeli? O, ty? Nie ma problemu.
Każdego.
Każdego. Każdego. Greg, po co, coś ci w ucho stało? Ty, Szeli, ty, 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 ty.
Szeli, ale ty nie jesteś chyba siedem siedem, nie?
Co? Ale mówię, że w tym, na tym panelu z każdym w M M A wygrał.
No to kurwa już.
Chcesz, Szeli, face to face? Tak podbiegłeś, to może zerknijmy na, two, na ciebie. Uważam, że w M M A każdego na tym panelu bym porobił, Szeli. No offense, kurwa. Ale patrząc na twoje... Ostatnie walki. Dobra, mam jedną prośbę. Jed, nie, daj, daj, nie rzucę, nie obiecuję.
Nie, nie, nie.
Dobra, to ty daj, nie rzucę, obiecuję, Ulfich, kurwa.
No mów, mów.
Dobra, ja mam do... Chcia, czy chcielibyście zobaczyć face to face bez ochroniarzy, bez nikogo, żebyśmy zrobili? Ja daję słowo, że nie uderzę go, nie odepchnę. Na honor... Co ty ku...
I dobra.
To nic złego.
Słuchajcie, show must go on, jest na linii Paweł Tyburski.
Siema, cześć, witam wszystkich.
Cześć Paweł.
Cześć.
Witamy.
Tak naprawdę yy, wszystko zweryfikuje oktagon, no.
Paweł, co ty taki przygaszony jesteś?
Śmiejąc się ze mnie, że ktoś przechodzi y, jakąś tam transformację, metamorfozę, tak, To ja pierdolę, to właśnie o tym mówię, kurwa.
Nie rozłączaj.
Stary, Ja, ja naprawdę się, kurwa, rozłączę, bo mi się z debilami nie chce gadać.
Przecież nie wyzywają. Nie wyzywają.
Ja nie wyzywam.
Dobra, czekajcie, dajcie mu dokończyć. Paweł, mów, proszę.
Mówimy.
Słuchaj, jeżeli, e, wiesz, ja wiem, co ja robię i to, i to, co ja robię, to, co robię dla siebie, dla innych ludzi, to, to mnie buduje, to mnie uszlachetnia. Oni nie wiedzą, o czym ja w ogóle mówię, bo pewnie w życiu nawet nie zrobili jednej dziesiątej tego, co ja, ale nie muszą, bo to każdy ma inny charakter, każdy ma inne spojrzenie na, na swoje życie, na świat. I e, śmieje się Pasternak, który, e, no, nie, no, umówmy się, no nie, jest, najwy, nie jest najwyższych lotów gościem e, intelektualnym, tak?
Nie Nie jest, nie jest.
ale, Ale śmieje się z gościa, który tą, e, ten poziom świadomości, intelektualności próbuje podwyższyć poprzez właśnie terapię, poprzez to, że też próbuje, e, próbuje...
No. Jest. Tak. To jest moja obrona, śmiech.
Znaczy nie, dobra, ale moje też pytanie było e, pierwsze. Dlaczego uważasz, że e, Pasta ma wybujałe ego?
No to przecież odpowiada.
Ja, dlaczego uważam?
Czekajcie.
Ja nie rozumiem pomysłu.
Ja dopiero zacznę odpowiadać w momencie, kiedy będzie cicho.
Czego nie, nie rozumiesz?
Panowie, czekajcie.
Ja rozumiem wszystko.
Paweł, dlaczego Michał Pasternak ma wybujałe ego?
I czemu Bandura nie rozumie tego?
Dobrze. Ja powiem, jak się, jak się wszyscy uspokoją, bo ja nie będę nikogo przykrzykiwał.
Dobra, już jest spokój.
Słuchaj, po pierwsze to... Ja. Teraz wyobraź sobie, nie, Taką, wyobraź sobie, że jesteś e, ludźmi, poważnymi ludźmi, nie?
Dobra, panowie, dajcie mu dokończyć.
Takim,
Poczekajcie, poczekajcie panowie, no niech, niech Paweł
wyobraź sobie, ja, ja nie jestem sztywnym gościem czy coś, ale jak chcemy pogadać o jakichś tam rzeczach i, i oczekujecie odpowiedzi, to wyobraź sobie, że teraz siedzą tam normalni ludzie, bo ludzie, którzy osiągnęli jakieś sukcesy w życiu i traktują siebie poważnie przede wszystkim i po takim pytaniu śmieje się taki gość, nie? No k***a, nie wiadomo w chuj z czego i kurwa, no ja tego nie rozumiem, stary. Naprawdę, no.
Ja teraz spojrzałam na twarz Marianny Schreiber i za dużą satysfakcję jej by to dało. Bardzo mi przykro, widzowie, jednak tego nie zrobię.
Brawo.
Lexi, Marianna lubi takie rzeczy, już ci pokażę zdjęcie, bo już szykowała
Marianna to jest tak autentyczna jak dominacja ciosa w siedem siedem, bez kitu.